Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Chemik i zapraszam Was na kolejny zestaw komputerowy w polecanych zestawach komputerowych na miesiąc styczeń. Tym razem przyjrzymy się konstrukcji za osiem i pół tysiąca złotych. Tak więc zaczynamy! No dobrze, moi drodzy, zaczynamy tradycyjnie od procesora i dzisiaj padło znowu na i pięć trzynaście tysięcy sześćset K F. Bardzo wydajna jednostka, e, C P U, która to moim zdaniem teraz jest jednym z najbardziej opłacalnych procesorów, jeżeli ktoś składa w naprawdę, no już dość dużym budżecie, e, komputerek, który chce mieć, e, też bardzo wydajną maszynę. Oczywiście, no minimalnie wydajniejsza będzie i siedem czy i dziewięć trzynastej generacji, ale dopłata pieniędzy właśnie do tych procesorów względem uzyskiwanej wydajności jest no, moim zdaniem totalnie tutaj odwrotnie proporcjonalna właśnie do ilości wydanych pieniędzy, stąd e, jeżeli chodzi o opłacalność, to ta i piątka naprawdę wypada rewelacyjnie, no i z czystym sumieniem mogę Wam ją polecić, bo jest to naprawdę mega, mega wydajny procesor do gier, e, który w zupełności sobie poradzi z praktycznie teraz każdą dostępną kartą, która jest na rynku, więc, e, padło na taką jednostkę C P U, a nie inną. W kwocie tysiąca pięciuset czterdziestu dziewięciu złotych wypada on, no powiedzmy to, że nieźle. Bo wiadomo, że najbardziej opłacalne będą procesory pokroju trzynaście czterysta F czy dwanaście czterysta F, ale tutaj mamy jeszcze taki w miarę zdrowy rozsądek, tym bardziej porównując do dziewiątki, chociażby trzynaście dziewięćset K za no, ponad trzy tysiące. Lecimy do płyty. Płyta, która oczywiście nie pozwoli nam odblokować możliwości O C procesora, ale w zupełności wystarczy pod, y, właśnie naszą i pięć trzynaście sześćset K F. E, płyta na chipsecie B siedemset sześćdziesiąt, czyli nie mamy problemu z BIOSem. Mam tu na myśli oczywiście to, że nie musimy na start aktualizować. Natomiast jeżeli, e, dostaniecie już tą, e, płytę główną i dostaniecie tego C P U, to warto tak czy siak zaktualizować BIOS do najnowszych, bo z reguły jak wychodzi nowy chipset, to te pierwsze BIOSy są no nie do końca jeszcze do końca takie zgrane, udane, więc, y, warto zaktualizować BIOS tak czy siak. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, no to poszukajcie u mnie właśnie na kanale, jest materiał, jak zaktualizować BIOS na waszej płycie głównej. I żebyście chcieli, żebym taki, e, materiał odświeżył i na przykład zrobił niekoniecznie na Asusie, na, jak, tak jak wtedy, tylko na innej producencie płyty głównej, no to śmiało piszcie, też postaram się dla was taki materiał przygotować. siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych za płytę w formacie A T X-owym z fajną sekcją zasilania w pełni chłodzoną, trzy złącza M dwa, jedno z shieldem, no i panel wejść, wyjść, powiedzmy to normalny, nie ma ani fajerwerków, ani nie ma biedoty, czyli taki no średnia półka, osiem U S B-ków, dwa wyjścia obrazowe, z których nie skorzystamy, dwa i pół gigabitowy LAN oraz sześć, y, wyjść jack do podłączenia naszego rozbudowanego systemu audio. Za siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych moim zdaniem całkiem sensowna i fajna konstrukcja. Lecimy teraz do chłodzenia procesora, bo nasz procesor w standardzie nie ma chłodzenia. Fortis pięć z tego tytułu, że no nasz procesor jest dość ciepły. No i tutaj fajnie byłoby go schłodzić czymś, co jest naprawdę wydajne, dlatego padło na Fortisa pięć. Jeżeli ktoś by chciał i miał dodatkowy budżet, no to można dopłacić do wersji Dual Fan albo wersji z A R G B, jeżeli ktoś by chciał mieć światełka również na chłodzeniu.
Do pary z naszym, e, procesorem i płytą główną wybrałem Kingston Fury, e, trzydzieści dwa gigabajty, trzy tysiące dwieście megaherców C L szesnaście. E, naprawdę fajne pamiątki za czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. E, no moim zdaniem to jest no, bardzo dobra cena jak za trzydzieści dwa gigabajty, tym bardziej, że pamięć fajnie potaniała. Stąd, e, padło na takie koszty, a nie inne, niezawodne, nieraz, e, przeze mnie testowane, sprawdzane, więc, e, mam temat obadany, z czystym sumieniem mogę Wam polecić właśnie ten, e, RAM. No i trzydzieści dwa gigabajty, no bo w kompie za osiem i pół tysiąca, moim zdaniem te trzydzieści dwa gigsy, no to jest takie troszeczkę, e, rzecz, e, konieczna, wymagana. No na pewno w kwotach wyższych to już jest rzecz konieczna, natomiast tutaj budżet pozwolił na to, żeby, e, wcisnąć trzydzieści dwa gigabajty. Otaktowanie moim zdaniem jak najbardziej sensownym i wystarczającym, e, gdyż, e, lepiej wziąć na dzień dzisiejszy trzydzieści dwa gigabajty, które będą, e, normalnie powiedzmy taktowane, czyli te trzy dwieście C L szesnaście, niż pchacie na siłę w jakieś wyśrubowane szesnaście gigabajtów, bo uwierzcie, że przy tej karcie i tym procesorze, e, niekiedy te szesnaście gigabajtów RAM może być już za mało w najnowszych grach komputerowych. Dalej dysk, dysk Lexara N M sześćset dwadzieścia. Tutaj przyoszczędziłem, bo nic lepszego, że tak powiem, nie zmieściłoby mi się już w budżecie. trzysta piętnaście złotych za jeden terabajt, naprawdę dobra cena, wielokrotnie polecany. Myślę, że ci, co oglądają dłużej moje materiały na tym kanale, to doskonale wiedzą, że jest to prawdziwy hit, y, moim zdaniem teraz w sprzedaży. No i też naprawdę fajne ma parametry, jeżeli chodzi o prędkość odczytu zapisu za trzysta piętnaście złotych, no kurczę, prawdziwa okazja. No to zasilacz Endorfy Supremo F M pięć osiemset pięćdziesiąt watów. Fajnie, że, y, Endorfy wprowadziło już zasilacze, y, czyli ten przebrandowane S P C, można tak to ująć. E, fajnie, że jest coś mocniejszego, mamy osiemset pięćdziesiąt watów i mamy tysiączkę, jasne. Tylko szkoda, że zabrakło siedemset pięćdziesięciowatowej jednostki. I taka byłaby tutaj najlepsza moim zdaniem, natomiast no, z racji, że nie ma siedemset pięćdziesiąt watów, to wziąłem, e, osiemset pięćdziesięciowatową jednostkę. Na pewno większa moc nie będzie przeszkadzać nam, żeby komputer jeszcze lepiej chodził. No za sześćset złotych to jest moim zdaniem naprawdę dobra oferta. Corsair, no byłby droższy. Wiem, że lepszy, ale byłby troszeczkę droższy, a nie chciałem już naginać budżetu. Natomiast to Endorfy to jest w pełni modularna konstrukcja z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold i pięcioletnią gwarancją, więc tak czy siak to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry zasilacz, który z czystym sumieniem mogę Wam polecić, e, no tym bardziej do kompa za już naprawdę dobre pieniądze, grube, bo, bo osiem i pół tysiąca złotych. No i obudowa. Obudowa Silver Monkey X Casted, e, T G. Ostatnio też polecana przeze mnie, e, za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. To w kwocie osiem i pół tysiąca trochę biedna obudowa, ale szczerze powiedziawszy ciężko mi było coś już, e, tutaj znaleźć, bo budżet mi się już praktycznie skończył, jak brałem obudowę, stąd padło wybór na Silver Monkey X Casted T G.
No i cóż, cztery śmigła, A R G B, dużo meszu, całkiem pojemna skrzyneczka, no i też zmieści spokojnie nasze chłodzenie, jak i kartę graficzną. To jest niewątpliwie istotne oczywiście przy budowaniu P C. Z racji, że nie mamy I O, to moim zdaniem tutaj to jest wystarczająca obudowa, bo tego miejsca nad płytą główną nie ma jakoś przesadnie dużo, więc niektóre chłodnice I O mogłyby po prostu nie wejść. Tutaj mamy wieżowy, więc w zupełności to sobie pomieści ta skrzyneczka. No i też cztery śmigła A R G B fajnie rozświetlą tą obudowę, więc finalnie będzie to naprawdę ładny moim zdaniem zestaw. No i na koniec karta graficzna od GameWarda. Jest to R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti, Phantom Reunion na kościach G D D R sześć X, dwanaście gigabajtów. No, najtańszy jest to tak na dobrą sprawę na dzień nagrywania tego materiału R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti. Czy najgorszy? Myślę, że nie. Myślę, że tutaj te nawet te najtańsze czterdzieści siedemdziesiąt Ti trzymają poziom i mm, ta karta będzie naprawdę fajnie działać. Poza tym, no kurczę, nie oszukujmy się, wydajność tej karty jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Za cztery tysiące czterysta osiągamy wydajność, która niekiedy przekracza wydajność trzydzieści dziewięćdziesiąt, która kosztuje dużo, dużo, dużo więcej. No więc tak czy siak moim zdaniem to jest całkiem dobry deal, jeżeli chodzi o uzyskanie wysokiej wydajności za stosunkowo, mówię oczywiście stosunkowo małe pieniądze. No i e, między innymi mam nadzieję, że wrócą inne czterdzieści siedemdziesiąt Ti w tych niskich budżetach, bo naprawdę tutaj na rynku się sporo podziało. No dobrze, przechodzimy do koszyka. Koszyk wygląda tak, osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem złotych. Nie mamy żadnych gratisów, promocji i tak dalej, więc jak najbardziej spoko dla Was, bo jak za-, zobaczycie zapisaną tą listę, to nie będziecie zszokowani, że coś jest więcej. Natomiast jeżeli byście chcieli kupić te komponenty albo cały koszyk, to tradycyjnie odsyłam Was do opisu, gdzie macie wszystkie wyszczególnione komponenty oraz cały koszyk. No i też nie zapomnijcie o giveawayu, który organizuję wraz z partnerem kanału. Link tradycyjnie w opisie, tak więc zachęcam, zapraszam do sprawdzenia opisu. Natomiast w tym materiale to by było tyle. Jeżeli się Wam podobał, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. E, jeszcze raz piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie komputerowym, co byście wy złożyli w kwocie osiem i pół tysiąca złotych. Jestem bardzo ciekaw, natomiast teraz już będziemy kończyć. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia.